Bodziaki, kompletując wyprawkę, kupujemy ich bardzo dużo. Są one niezbędnym elementem garderoby dla naszego dziecka. Na rynku jest dostępne wiele modeli. Kierować się, kiedy który model wybrać. Dla noworodków polecamy zapinane kopertowo. Tutaj mamy dodatkową warstwę materiału, gdy dziecko ma delikatną skórkę, bądź właśnie musimy jeszcze zadbać bardzo o ten pępuszek. Bądź zapinane na skos, bardzo łatwo jest włożyć dziecko i ubrać. Mniej więcej od trzeciego miesiąca preferujemy bodziaki wkładane przez głowę, dlatego że dziecko już jest bardzo ruchliwe i ciężko jest nam zapinać dwudziestu tutaj zatrzasków, dlatego preferujemy body całe na zatrzask koło szyjki. Ono jest bardzo elastyczne. Pamiętajmy o tym, że dziecko, małe dziecko ma bardzo nieproporcjonalną głowę do ciała. Czasami zdarzają się też uroczystości, wtedy możemy wybrać takie polobody. Tutaj mamy zatrzaski, bardzo łatwo się zakłada dziecku. Mamy także wersję dla dziewczynki. Wybór bodziaka niby taka prosta sprawa, ale może nam wiele ułatwić, szczególnie kiedy maluch jeszcze nam nie trzyma głowy.